Jesteśmy na spotkaniu członków Klubu Integracji Europejskiej pod hasłem Kojarzenie ofert. Proszę powiedzieć, jaką firmę pani reprezentuje?
Dzień dobry, nazywam się Anna Górniak, reprezentuję spółkę Grunt to Ziemia i spółka zajmuje się land development.
Nie mogę nie zapytać, co działo się dzisiaj na spotkaniu.
Dzisiaj na spotkaniu różni goście zaprezentowali swoje spółki, ja również. Była przyjemna atmosfera i bardzo dużo ciekawych ofert.
A proszę powiedzieć, dlaczego warto przynależeć do klubu biznesowego typu jak Klub Integracji Europejskiej? Jakie potencjalne korzyści daje dany klub?
No ja zdecydowanie uważam, że klub daje dużo korzyści, można się zaprezentować, można złapać dużo kontaktów biznesowych, jak i również na stopie prywatnej uważam, więc jest to bardzo korzystne.
Czy właśnie ta, takie kontakty biznesowe w tym przypadku ułatwiają dotarcie do wielu innych potencjalnych klientów?
Zdecydowanie uważam, że tak, że kojarzenie ofert, tak jak tutaj, daje możliwość dotarcia do większej liczby odbiorców.